Elo, elo, z tej strony Dimoloso i przechodzimy do wtorkowego sklepu Fortnite. Nie zapomnijcie o kodziku w sklepie Dimoloso. Jedziemy. Pierwsze emotka pięćset, Joy tysiąc dwieście z ekranem wczytywania i z emotką. Mamy stylówkę do niej. Malowanie do broni za trzysta. Strzelec wyborowy dwa tysiące, legendarny oczywiście. I stylóweczka. Malowanie pięćset, zbierak osiemset. Zestaw kiełbas tysiąc sześćset. Mamy latanie, hot doga na plecach i zbierak. Pojedynczy tysiąc dwieście ze stylówką i z lataniem, hot dog trzysta i zbierak osiemset. Tu mamy zestawik taki za czterysta na plecy, żelek tysiąc dwieście. Tu mamy za osiemset i emotki pięćset, papier, kamień, nożyce dwieście, tu za pięćset i tu za pięćset. Następny zestaw Assassina dwa osiemset, pojedynczy tysiąc osiemset, ona tysiąc osiemset i lotnia osiemset. Major, tu mamy skinki po tysiąc pięćset. Fajne, polecam. Wszystkie po tysiąc pięćset. Zaprezentuję to. Ładne są. Do tego mamy zestawy po tysiąc pięćset, zbieraki, plecaki. Pojedyncze po czterysta. Tu zbieraczek za osiemset i tu za osiemset. Malowanie za trzysta. Następne trzysta, siedemset. Potrójne malowanie za sześćset, trzysta, trzysta, pięćset, trzysta, Dla każdego coś miłego. Fajne. Ile tych malowań? trzysta. Wszystkie po trzysta. Wszystkie. No nie wszystkie, bo po pięćset co też. I pakiet Mechatatko. Technologiczna przyszłość. I miętowe legendy. Plus tysiąc fałdolcy. Mamy tu ekipkę. I kodzik w sklepie Dimoloso. Dzięki za oglądanie. I do jutra. Elo, miłego dnia.